No, witam Was ponownie. Jak meldowałem Wam w poprzednim filmie, który tłumaczył nam sytuację z zasilaczami, często gęsto stajecie przed problemem. Posiadacie takie procesorki, no tu są akurat Atmegi 328, tutaj jakaś ósemka pojedyncza, zresztą opisana pisaczkiem, bo te napisy już takie mało wyraźne. No i pasowałoby to zaprogramować. No, możliwości jak zawsze mamy kilka. Jedna z możliwości, no, bierzemy sobie Arduino Uno i na przykład możemy zaprogramować, wkładając tutaj procesor i korzystając z tego tutaj, z tych złącz, ewentualnie z tego złącza. Pytanie, czy to Uno jest nam niezbędne. Powiem tak, nie jest konieczne wcale do niczego. Dlaczego? Wystarczy posiadać taką płytkę. Jest to programator usbasp. Akurat ten jest zabezpieczony przeze mnie. Bo już ta płyteczka była tak maltretowana, że po prostu ją zalakierowałem. Tu jest to samo, tylko w wersji, że tak powiem, w oryginale. Jako że posiadam dwie, w momencie gdy je sprowadzałem, po prostu uznałem, że na dzień dobry sprowadzę sobie od razu dwie sztuki. No i teraz co? No pasowałoby nasze Arduino jakoś podłączyć. W sieci znajdziemy dość dużo schematów takich na zasadzie podłączenia minimalnego. No. Na przykład coś takiego tutaj z jednej ze stron. Tu mamy ładny opis pinów. Wszystko fajnie. No. Jak dla mnie, no jest to taki super uproszczony schemat, jak to podpiąć do złącza Kanda, które wychodzi z naszego programatora. Jest to takie sobie złącze. No ale nic. Zobaczmy na jakiś inny rysuneczek, co my tu mamy. Tutaj mamy jeszcze inny. Tutaj już jest zdecydowanie lepiej. Zobaczcie. Czekajcie, może uniosę to światło troszkę. O. Tutaj już mamy pin reset podciągnięty do plusa zasilania. Mamy już filtrowanie napięcia zasilającego VCC.
Tutaj mamy filtrowanie złącza analogowego wejścia. No i tutaj mamy opisane rozpis pinów, które należy podłączyć do usbasp. Można to zrobić na płytce stykowej, tylko że tutaj pojawi się nam pewien problem. No, na przykład jednym z takich problemów będzie to, że mamy procesor, tak jak na przykład było w moim przypadku, wyjęty z urządzenia, gdzie pracował sobie i był już przestawiony na zewnętrzny rezonator kwarcowy. No co wtedy? No wiadomo, że będzie kłopot. Nie będzie można tego po prostu nic z nim zrobić. Ja korzystam, jeśli chodzi o sprawdzanie takich rzeczy z grubsza, z takiego fajnego programu. Czekajcie, gdzie my go tutaj mamy? Długo mam na dysku, tylko jeszcze musimy znaleźć właściwy dysk. O! Program nazywa się MKAVR Kalkulator. Powiem szczerze, osobiście jestem z niego bardzo zadowolony. Wam go pokażę w wersji darmowej, ponieważ występuje on w takowej. Jedynym ograniczeniem jest to, że niestety nie wszystkie procesory zostaną obsłużone w tej wersji. Program można zakupić w firmie Atnel. Tutaj macie adres do nich. Tam go pobierzecie sobie najpierw bezpłatnie, jeżeli chcecie, do testów. Ja tak zrobiłem. Tutaj pokazuję Wam wersję bezpłatną, ponieważ w wersji płatnej są tam wszelkie moje dane przy licencji. No, a to niekoniecznie chciałbym udostępniać całemu światu. I teraz tak, tutaj możemy sobie wybrać rodzaj procesora, ale po co sobie komplikować życie? Zobaczcie. Wezmę sobie teraz przedłużacz. Tu jest płytka zrobiona przeze mnie. Jest to taka druga wersja. O, pierwsza była zrobiona tak totalnie na biegu. Widzicie? O, może tutaj będzie jaśniej. Na takiej płytce uniwersalnej. Potrzebowałem to szybko sprawdzić. Stwierdziłem, że realizuję swoje zadanie, więc zrobiłem drugą na płytce drukowanej. Ale to jeszcze nie jest to, bo tutaj niestety po prostu odwrotnie sobie policzyłem złącze i musiałem wprowadzić małe poprawki. Natomiast teraz już przygotowałem wersję płyteczki, która nie zawiera błędów i będę chciał Wam ją zademonstrować. Na razie zróbmy tak. Podłączymy sobie nasz programatorek do przedłużacza USB. Tutaj jak widać programator się zaświecił. Oczywiście najpierw musimy sobie zainstalować, żeby tu nie było niedomówień, do programatora sterownik.
No ale to myślę, że w momencie, kiedy ściągniecie sobie ten program, to zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy na przykład narzędzia, mamy ustawienia i tutaj jest takie coś. usbasp driver. Damy instaluj, urządzenie nam się zainstaluje w systemie. Tutaj mamy opcje dodatkowe, czyli różne dziwne takie sobie czary. Tutaj możemy sobie zainstalować program AVRDUDE. Tutaj, przepraszam. I to musimy zrobić, ponieważ program MKVR Kalkulator jest tylko nakładką na program AVRDUDE, która ma nam w sposób taki bardziej przyjazny pomóc przez to wszystko przebrnąć. No i dobrze. Co na początek? No, na początek mamy takie okno tutaj. Zaznaczyliśmy sobie programator AVR. Mamy wybrany programator usbasp. No i teraz możemy sprawdzić, jaki procesor nam tutaj siedzi w podstawce. Dajemy sprawdź. Jak widzicie, ładnie się nam zameldowała Atmega 8. Tutaj mamy parametry. Po chwili nam pokażą się opcje, jak są ustawione fuse i lock bity. Krótko i zwięźle. Fuse bity są to przełączniki wewnętrzne w procesorze. Lock bity są to bity blokad. Fuse'y właściwości. Co tutaj możemy sobie zobaczyć? Czekajcie, bo on zawsze mi tutaj pisze brak odpowiedzi. Zawsze mi tutaj pisze brak odpowiedzi i potem zaraz nam się, że tak powiem, odblokuje. O, widzicie? Tutaj mamy z grubsza opisy, na przykład jak sobie najedziemy, dostajemy bardziej szczegółowy opis, do czego to służy. No i tutaj jest takie okienko, możemy sobie to poustawiać. Tutaj mamy fuzy manualne, czyli bity niskie, wysokie i bity rozszerzone. Ten procesor rozszerzonych akurat nie posiada, więc problemu z nim nie ma. Pokazuję Wam na ósemce, ponieważ wersja bezpłatna Atmegi na przykład 328 już nie obsługuje. W każdym razie tutaj sobie zaznaczamy i możemy sobie to poprzestawiać. Kolejna opcja, fuzy uproszczone, czyli tutaj ustawiamy na przykład sobie taktowanie zegara, czyli tutaj możemy wybrać wewnętrzny oscylator do 8 MHz. Tutaj zewnętrzny, jeżeli mamy na kwarcu i tutaj jeżeli kwarc jest powyżej 8 MHz i jest to tylko i wyłącznie przy podłączeniu kwarcu powyżej 8 MHz w górę. Dokładnie na dole mamy opis, żeby zaznaczyć pole wyboru fuse bity, zaznaczyć zapis i wtedy możemy kontynuować zapis. Lock bity służą m.in. do zablokowania pewnych funkcji, na przykład jeżeli go zablokujemy, możemy zablokować dostęp do programu, żeby tam nikt go nie odczytał.
Co często producenci robią. Dobrze, programator to już byliśmy tutaj, pokazywałem Wam. Narzędzia, co tutaj mamy? Na przykład opis złącza Kanda, żeby przestać się mylić przy podpinaniu go. Proszę bardzo. Łopatologicznie pokazany kabelek, każde złącze, wszystko. Tu akurat pokazano na płytce producenta programu. Aczkolwiek jest to bardzo fajnie i przejrzyście pokazane. Tutaj widzicie wszystkie złącza, styki, że tak powiem, które są nam niezbędne do zaprogramowania procesora, czyli masa, VCC, czyli zasilanie dodatnie, MOSI, reset, zegar, MISO. To jest to. Tutaj jako podprogram pomocniczy możemy sobie bardzo łatwo obliczyć, ruszając suwakami, wartości rezystorów dla dzielnika napięcia. Przejdźmy dalej, co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jeszcze zakładkę, jak podłączyć procesor Attiny, ustawienia dla wyświetlacza. Po prostu takie dość przyjazne rzeczy. Ja się do tego programu przekonałem. Nie jest to, żebym go reklamował, nic z tego nie mam. Swój po prostu wziąłem i najnormalniej w świecie zakupiłem. Co więcej, powiem Wam także, w momencie zakupu nic Wam nie przychodzi. Przychodzi Wam po prostu licencja na maila, którą wgrywacie do programu i program zostaje odblokowany. I tutaj na stronie, że tak powiem, czekajcie, to jest chyba na tej. Tutaj się Wam pięknie w tym miejscu pokażę Wasze imię i nazwisko. Tutaj się Wam zmieni to free na pełną wersję. No i wszystkie te procesory, które tutaj są, można zacząć obsługiwać. No ale cóż, wróćmy do etapu tego. Mamy tutaj podłączony procesor. No i teraz chcielibyśmy coś z nim zrobić. Więc standardowo nam się zgłasza odczytem. Jeżeli chcemy zapisywać, musimy zaznaczyć tutaj opcję zapis. Automatycznie włącza nam się weryfikacja i możemy teraz zaznaczyć, co chcemy zapisać. Możemy wgrać program do pamięci flash, do EPROMu, skorygować ustawienia fuse bitów oraz lock bitów. W zależności, które z tych opcji zaznaczymy, staną się dostępne. Tutaj <clears throat> w momencie, zobaczcie, jeżeli dam flash, wyskoczy mi okno, gdzie mogę sobie wybrać w formacie heksadecymalnym, co tutaj chcemy wgrać. To jest ten etap. Dobrze, spójrzmy to na pasek. I teraz zobaczcie, ten procesor na tą chwilę został wyczyszczony przeze mnie. Tutaj jest właśnie rysunek mozaiki do tejże płytki, którą tutaj spłodziłem. Tak jak mówię, już poprawiłem to, także troszkę inaczej to wygląda. I przejdźmy sobie teraz do programu Arduino IDE.
Sytuacja wygląda następująco. Często, gęsto przy nowych wersjach tego programu pojawi Wam się kłopot. Podpinacie usbasp, MKAVR widzi, wszystko jest ok, a tutaj pokazuje się błąd. Jak go rozwiązać? Też chwilę go szukałem. Okazuje się, że rozwiązanie jest bardzo proste. Jeżeli wejdziemy do katalogu, gdzie jest program Arduino, należy odnaleźć plik uruchamialny AVRDUDE i zastąpić go tym egzekiem, który zainstalowaliśmy. I teraz tak, jak wgrać to nasze AVRDUDE do Arduino? Więc to jest ścieżka dostępu typowa, tak jak to się instaluje, czyli nasz przykładowo dysk C, pliki programów x86, następnie mamy katalog Arduino, Hardware, Tools, AVR, Bin i tutaj zobaczcie, tu jest plik AVRDUDE. Ten, który Wam się oryginalnie zainstalował z Arduino ADE, wycinamy i wstawiamy w to miejsce plik na przykład u mnie, może na drugim oknie, żeby było mi łatwiej Wam to pokażę. To jest nie to, przejdźmy na dysk systemowy C i tutaj mam AVRDUDE. Czyli ten plik należy prawy guzior, a coś mi komputer myśli, i dajemy sobie tutaj opcję kopiuj. Przechodzimy do tego miejsca, czyli ta ścieżka dostępu i tutaj dajemy prawy i dajemy wklej. Gdy to mamy zrobione, to mamy już połowę sukcesu, ponieważ będzie nam widział. Ale co jeżeli chcemy wgrać bezpośrednio do procesora na przykład właśnie Atmega 8? Zobaczcie, tu mamy wybór i standardowo tutaj mamy płyteczki, czyli pokażą nam się płytki te. Zobaczcie, wszelkie rodzaje Arduino, ale tu nie ma nigdzie Atmegi, a u mnie jest. Trzeba zrobić jedną rzecz, mianowicie przechodzimy tutaj w zakładkę plik, znajdujemy preferencje I tutaj mamy tak zwanego menadżera płytek. Widzicie? Dodatkowe adresy URL do menadżera. Jeżeli wykorzystacie ten adres, tutaj go wpiszecie po prostu i przejdziemy sobie do menedżera. Tutaj mamy dodatkowe informacje, mamy go wrzuconego, jest OK. I teraz sobie zamykamy preferencje. Dajemy sobie narzędzia. I tu mamy, zobaczcie, menadżer płytek. Wyskoczy nam kolejne okno. I tutaj mamy płytki, które możemy sobie doinstalować, jeżeli takowych nie posiadamy. Nas konkretnie interesuje ta wersja, Minicore. Zobaczcie, które procesory obsługuje. 328, 168, 88, 48, Atmega 8. Także jeżeli to sobie dogramy, to menu tutaj narzędzia nam się, że tak powiem, rozszerzy i możemy sobie wtedy tutaj wybrać Minicore. I tutaj są nasze procesory, które nas interesują. Jak widzicie, ja tu mam zaznaczoną ósemkę. Dobra, czyli to już mamy. Następnie mamy wybór zegara. U mnie jest, jak widzicie, ustawiony na zewnętrzny zegar 8 MHz. Tutaj napięcie najniższe, przy jakim się wyłączy. Bootloader, portcom. W tym momencie portcom nas nie interesuje, bo korzystamy z USB, więc możemy to zignorować. Pobierz informację o płytce, też nie zadziała, płytki nie ma. Tutaj wybieramy programator USB. I gdybyśmy chcieli w tym momencie wgrać na ten procesor bootloader, no to dajmy bootloader. Tutaj nam leci, dziękuję. Zobaczcie, skończono wgrywanie bootloadera. No ale teraz pasowałoby nam, a tak, taki sobie zrobiłem blinka, z takimi powstawiałem sobie parę różnych czasów. Zobaczmy, czy tam to zadziała na tym procesorze. Czyli mamy szkic i teraz nie dajemy przez strzałeczkę wgraj albo tutaj wgraj. Nie. Wgraj używając programatora. W tym momencie program się kompiluje. Tutaj widzimy. Zobaczcie, ładowanie zakończone. Zaczęło nam migać nierównomiernie, ponieważ program został troszkę zmodyfikowany przeze mnie. Na płytce oprócz podstawowych elementów według mnie, czyli kondensatorów filtrujących, tutaj mamy obydwa.
Rezystor do LEDa, rezystor podciągający do VCC, nóżkę reset. Tutaj mamy kondensatory do rezonatora kwarcowego, jeden kondensator elektrolityczny wygładzający, no i przycisk reset, tak zwany, że tak powiem, mechaniczny na kliknięcie. Dobrze. Jak ja rozwiązałem temat tej płytki? Jak już widzicie, w tej chwili nam to wszystko hula i możemy sobie to programować bez żadnych czarów. Tak jak mówiłem, MKV, polecam ten programik. Mnie się spodobał, jest fajny według mnie. Dobrze, przejdźmy w takim razie do tego, jak ja sobie to wykombinowałem. Czekajcie, tu gdzieś mamy katalog dysk elektronika i tu gdzieś mamy igla. Nie, tu przepraszam, wczoraj to przerzuciłem do innego katalogu i teraz się... Gdzie on tu jest? Widzicie, płytka Atmega do USB. Otwórzmy sobie schemat. Jak zobaczycie, no jest to tak proste, że naprawdę tutaj nie ma co czarować. Tutaj macie ładnie opisane piny, czyli jedynka, noga to reset, później GND, AV, REF i AVC, to mamy masę oraz analogowe wejścia. XL 1.2 wejście oscylatora, czyli u mnie to jest ten nasz rezonator. Poniżej 8.7 to jest GND i VCC, czyli masa oraz plus zasilania. Tutaj mamy wyprowadzone styki MISO, MOSI. Tu widzicie do jedynki zasuwa styk reset. No i tu jest nasza LEDa wpięta w SCK, która sobie miga. Jest ona tak wstawiona mniej więcej jak oryginalnie w Arduino, tylko tam ona przechodzi jeszcze przez bodajże komparator czy wzmacniacz operacyjny. Natomiast wystarczy, że jest tak jak jest i jak widzicie, dioda miga, wszystko działa, da się to zrobić. Płytka jest również nieskomplikowana. Starałem się ją zrobić malutką w miarę możliwości. Znaczy tutaj wydaje się duża, bo jest rozciągnięta na cały ekran, ale zobaczcie, no nie ma tu żadnych czarów. Zresztą w razie potrzeby mogę Wam to przygotowane w PDF-ie udostępnić. Tutaj jeszcze możemy teraz wylać pole masy, ponieważ tak to przystosowałem, żeby tutaj po całości była masa. Jak widzicie, w tej chwili się wyświetla zarówno warstwa ścieżek, jak i warstwa opisowa. Oczywiście poszczególne warstwy w iglu możemy sobie wyłączać i widzimy tylko to, co jest nam potrzebne. Także koszt zrobienia takiej płytki naprawdę, słuchajcie, to są śmieszne pieniądze, jakieś tam grosze. A możemy sobie swobodnie programować układy.
Na tą chwilę to jest, myślę, tyle z grubsza. No, kiedy się to między innymi przydaje. Ja na przykład tutaj kiedyś tam wcześniej bawiłem się razem z synem, który kończył technikum. No i zostawił mi takie procesory. To wkładało się to do Arduino, nie chciało to nic buja działać. Oczywiście można na przykład zaprogramować zamiast usbasp, wykorzystując banalne rozwiązanie. No. Czyli co? Drugie Arduino. Problem niby żaden. Tylko pytanie, no po co jak ktoś ma jedno, no to po co mu drugie? Ja akurat kupiłem drugie, ponieważ w jednym mam złącze programatora uszkodzone jeszcze właśnie po starych czasach zabawy syna, więc po prostu mam. Aczkolwiek poza tym wszystkim, że problem jest z programowaniem, na nim też mi to działa. Aczkolwiek na takiej płytce jak tutaj, jeżeli podepniemy się do kolejnych styków, powróćmy do schematu, które tutaj mamy popisywane elegancko, nie potrzebujecie wcale układu całego Arduino. Po prostu można się wpinać w te styki, tak jakbyście się wpinali w płytkę Arduino. I macie wszystko na wierzchu i na niewiele większej płytce niż ta. Zobaczcie, jak ona jest wielka, no porównanie do zapalniczki. Jest niewiele większa niż sam procesor. Możecie sobie robić układy, ewentualnie zrobiliście sobie układ na Arduino, chcecie go przenieść, składacie taką płytkę, dokładacie oczywiście pod te piny tutaj to, co chcecie wyciągnąć, że tak powiem, na zewnątrz do peryferyjnych urządzeń i działacie. Arduino w tym momencie jest jakby już niepotrzebne. Ono jest fajne do eksperymentów, tak samo jak załóżmy tutaj, tak jak ja to zrobiłem. Widzicie, te nogi są niepodpięte do niczego. Możecie śmiało sobie tutaj dać taką listwę goldpinów i wyprowadzić sobie te styki na zewnątrz. Żaden problem. I po prostu wtedy macie takie swoje małe Arduino. De facto pokażę Wam, jak to jest zrobione w oryginale, bo starałem się troszkę przygotować do tego wszystkiego. Popatrzcie, tutaj mamy jeden rysunek. Tu mamy rozrysowaną Atmegę. I tutaj jak są wyprowadzone te piny do Arduino. Wszystkie te schematy są dostępne w internecie. A jeżeli spojrzycie, no to zobaczcie, to jest budowa samego Arduino. Widzicie, jak są wyprowadzone nasze styki? Prosto z procesora wychodzą na nasze złącza.
Cała reszta to jest taka otoczka typu właśnie powyciągane dodatkowe. Tutaj widzicie, jest ten układ scalony, operacyjny, który zasila tą naszą LEDę, która nam u mnie miga przez rezystor 10 kilo. Dodatkowy układ ten programujący tutaj z USB. Ale tak jak pokazałem, no to wszystko możemy pominąć. Na pewno gdyby ktoś chciał się upierać, to stwierdziłby, że powinienem jeszcze dołożyć dławik na analogowe wejście, to AVR. Tak, dokładnie, to jest racja, ale do tego, co ja potrzebowałem, jest to po prostu zbędne. Tak więc polecam. Bardzo fajna sprawa. Program AVR, który Wam pokazywałem, nie jest drogi. Zapłaciłem chyba 42 zł za licencję do niego. W tej chwili obsługuje mi wszystkie procesory. Praca naprawdę bardzo przyjemna, bo wszystko jest opisane, nie muszę się nawiedzać gdzieś po artykułach, co, gdzie, na którego fuse bita włączyć, żeby mi się coś tam przestawiło. To się po prostu robi. No, zaznaczam, co potrzebuję i wszystko dzieje się samo. Przestrzegam przed tymi lockbitami, żebyście sobie nie zablokowali procesorów, bo wtedy no niestety może być kłopot. Dobra, no słuchajcie, na razie to jest tyle. Myślę, że serię Arduino będę kontynuował. Powróciłem do tego tematu, bo ostatni raz Arduino, wcześniej to miałem chyba ze 2 lata temu, jak nie lepiej. No ale akurat była taka potrzeba, że miałem kłopot z takim testerkiem, który właśnie opiera się na takowym procesorze. Okazało się, że po prostu procesor był uszkodzony, więc nie było wyjścia, trzeba było znaleźć oprogramowanie do tego, przeprosić się i zaprogramować, ponieważ pracuje to też na Atmedze 328. No co też zrobiłem, fakt faktem, okazało się, że potem mam po rosyjsku, no ale to mniejsza z tym, mimo wszystko całość hula. Dobra, będę starał się Wam po kolei pokazywać. Myślę, że poruszymy temat również diod programowalnych, ale szczerze powiem, czekam na nie, są zamówione, tylko niestety musi od Mindfriendów to dotrzeć do mnie. Dobra, do następnego. Cześć.